Archeolodzy są czasami zdumieni własnymi odkryciami dotyczącymi przeszłości. Z niedowierzaniem przyglądają się niesamowitym znaleziskom, zastanawiając się, czy istnieją naprawdę, czy też zostali w jakiś sposób oszukani. Poczucie zachwytu, jakie budzą te odkrycia, jest cudownym uczuciem. Numer 1. Znalezienie złotej szpilki do kapelusza. Znalezienie czegoś, co ma możliwy do sprawdzenia związek z byłym brytyjskim monarchą, może być prawdziwą kopalnią złota. Dlatego Lisa Grass, specjalistka od wykrywaczy metali, ma nadzieję, że znalazła odkrycie życia. W kwietniu 2019 roku Lisa odkryła złotą przypinkę do kapelusza na polu w Lincolnshire w Anglii. Wkrótce został zidentyfikowany jako Słońce w chwale, osobisty emblemat króla Edwarda IV, który rządził w burzliwym okresie wojny dwóch róż. Wzór ten był tak charakterystyczny, że Edward często używał go w biżuterii, w tym w szpilkach do kapeluszy, co widać na kilku portretach z jego panowania. Co ciekawe, centralnym kamieniem na szpilce jest fioletowy ametyst, który był jednym z ulubionych klejnotów monarchy. Biorąc pod uwagę kontekst historyczny, niektórzy spekulują, że mógł on zostać utracony podczas jednej z bitew toczonych między dynastią Yorków a dynastią Lancaster o kontrolę nad koroną brytyjską. Eksperci datują odkrycie na około 1485 rok, okres intensywnych konfliktów politycznych i militarnych. Obecnie przypinka jako biżuteria jest wyceniana na około 115 tysięcy dolarów. Gdyby jednak udowodniono bezpośredni związek z Edwardem IV, jego wartość mogłaby wzrosnąć do milionów. Numer 2. Fascynujące odkrycia w delcie Yukonu. W odległej i bogatej kulturowo delcie Yukonu na Alasce archeolodzy dokonali niezwykłego znaleziska. Ten rozległy region, znany ze swoich historycznych skarbów, wciąż odkrywa tajemnice skrywane przez wieki. Jedno z najbardziej fascynujących odkryć pochodzi ze starożytnej wioski Nunalleq, osady, która rozkwitła między XIV a XVII wiekiem. Wśród odzyskanych artefaktów wyróżniają się rzeźbione drewniane lalki i maski, z których wiele jest tak dobrze zachowanych, że nadal zachowały się na nich ślady oryginalnej farby. Obiekty te oferują wyjątkowe okno na umiejętności artystyczne i praktyki kulturalne mieszkańców Nunalleq. Niestety osada jest zajmowana przez morze z powodu zmian klimatycznych, co skłoniło do podjęcia wysiłków mających na celu uratowanie tych skarbów, zanim zostaną utracone na zawsze. Do tej pory archeolodzy odkryli dziesiątki artefaktów, w tym misy, narzędzia kamienne, szlachetną ceramikę i caaki, namacalne odzwierciedlenie życia codziennego i kunsztu ich twórców. W 2014 roku przeznaczono 1,8 milion dolarów na finansowanie rozszerzonych działań ochronnych, ale prace na tym się jeszcze nie skończyły.
Naukowcy w dalszym ciągu badają i dokumentują to miejsce, mając na celu ochronę fragmentów przeszłości, które opowiadają historię odpornej i kreatywnej społeczności. Delta Yukonu nadal jest żywym świadectwem tego, jak archeologia odkrywa nie tylko przedmioty, ale także głęboko ludzkie historie, które w przeciwnym razie mogłyby z czasem zaniknąć. Numer 3. Pozostałości starożytnych ludzi są prawdziwymi skarbami dla archeologów, ponieważ pozwalają zrekonstruować sposób, w jaki żyli nasi przodkowie. Jedno z najbardziej fascynujących odkryć miało miejsce w 2013 roku na Alasce, w pobliżu rzeki Taneno. Znaleziono tam szczątki dwojga niemowląt, noworodka i około 30-tygodniowego zarodka sprzed 11 500 lat. To, co najbardziej przykuło uwagę naukowców, to fakt, że analizy DNA ujawniły coś zaskakującego: oba niemowlęta miały tego samego ojca, ale pochodziły od różnych matek, należących do różnych grup genetycznych rdzennych Amerykanów. Odkrycie to miało kluczowe znaczenie dla zrozumienia różnorodności genetycznej pierwszych populacji ludzkich w Ameryce. Ponadto szczątki pokryto ochrą, czerwonym pigmentem używanym w rytuałach pogrzebowych. Sugeruje to, że nawet w tak starożytnych czasach ludzie odprawiali skomplikowane ceremonie, aby pożegnać się z bliskimi. Akt ten pokazuje wagę, jaką nasi przodkowie przywiązywali do życia, śmierci i życia pozagrobowego. Chociaż znalezisko było niewielkie, opowiedziało nam wspaniałe historie o wierzeniach i praktykach wczesnych społeczności ludzkich. Numer 4. Antyczne figurki ze złota w kształcie liści. Archeolodzy w Szwecji wciąż są zaskoczeni niedawnym odkryciem, którego dokonali na stanowisku Aśka. W pozostałościach czegoś, co przypomina dużą salę zamontowaną na platformie, odnaleziono 22 kwadraty płatków złota, które po dokładnym otwarciu i zbadaniu przedstawiają obejmujące się humanoidalne postacie. Mogą to być przedstawienia tańczących ludzi. Chociaż mogą potwierdzić, że ozdobne dzieła mają około 1300 lat, nie mają pojęcia, kto je wykonał i dlaczego. Znaleziono fragmenty jeszcze większej ich liczby, więc gdy zakończą odbudowę, może ich być więcej niż 30. Tego typu figurki ze złotego płatka odnaleziono w innych częściach Szwecji, lecz nie ma o nich wzmianki ani opisu w żadnych pisemnych źródłach z tamtych czasów. Zawsze spotyka się je w grupach, co sugeruje, że zostały zabrane w to samo miejsce i tam pozostawione. Mogło to wskazywać, że były to ofiary, ale mogły też stanowić dekoracje słupów w dużych salach bankietowych. Są zdecydowanie starożytną formą sztuki, nawet jeśli jest to forma sztuki, o której nic nie wiemy. Numer 5. Demon. W 2020 roku przetłumaczono starożytną tabliczkę glinianą sprzed 2700 lat, znalezioną kilkadziesiąt lat temu w starożytnym asyryjskim sanktuarium.
Tabliczka ta przedstawia demona zwanego Zu i zawiera opisy starożytnego rytuału egzorcyzmów. Oferuje rzadki wgląd w demonologię Mezopotamii i popularną medycynę tamtych czasów. Pierwotnie tablicę znaleziono w świętej jaskini w północnym Iraku, która była częścią świątyni poświęconej bogom Ea, Aszerowi i Mardukowi. Podczas wykopalisk w latach 50. XX wieku archeolodzy odkryli tę tabliczkę wraz z innymi starożytnymi przedmiotami. Zu jest na nim przedstawiony jako skrzydlaty demon z rogami, ludzkim ciałem, ptasimi nogami i ogonem oraz językiem podobnym do węża. Tekst wyjaśnia, że Zu był uważany za złego ducha zdolnego do opętania ludzi i powodowania problemów, takich jak drgawki i dziwne zachowanie. W tamtym czasie naród asyryjski i babiloński wierzył, że przyczyną tych dolegliwości są siły demoniczne, a nie choroby fizyczne. Napis na tablicy opisuje zaklęcie, które kapłani recytowali podczas rytuału egzorcyzmów, aby wypędzić Zu, stwierdzając, że dzięki mocy bogów Ea i Marduka duch Zu zostanie wyrzucony i pozostawiony bezbronny. Numer 6. Ruiny rzymskiej biblioteki. Kolonia to jedno z najstarszych miast w Niemczech, którego historia sięga połowy I wieku. To sprawia, że jest to najlepsze miejsce w kraju do poszukiwania starożytnych rzymskich ruin, takich jak ta niesamowita starożytna rzymska biblioteka. Biblioteka przez wieki była ukryta pod ulicami tętniącego życiem centrum Kolonii i wreszcie została odnaleziona po zburzeniu kościoła protestanckiego w 2017 roku. Archeologów zaproszono do przybycia i zbadania terenu po rozbiórce, ale dopiero w 2019 roku pojawiły się pierwsze znaki, odnaleziono fragmenty starożytnego kościoła. Chociaż tobie lub mi trudno byłoby zidentyfikować te rozpadające się ściany jako należące do biblioteki, kluczową wskazówką dla archeologów jest umieszczenie w ścianach małych otworów, w których umieszczano zwoje do przechowywania. Eksperci uważają, że w bibliotece mogło znajdować się nawet 20 tysięcy zwojów, co z łatwością czyniło ją największą biblioteką w Niemczech w starożytności. W rzeczywistości może to być nawet najstarsza biblioteka w Niemczech. Numer 7. Ofiary ze zwierząt. Nikt nie wie na pewno, jak długo ludzie trzymali zwierzęta jako zwierzęta domowe, ale niedawne odkrycia w Egipcie potwierdzają, że praktyka ta trwa od co najmniej 5000 lat. Niestety wydaje się, że zwierzęta tamtych czasów nie zawsze wiodły szczęśliwe życie. W pobliżu Hierakonpolis, starożytnego egipskiego miejsca ceremonii, odnaleziono szczątki wielu egzotycznych zwierząt. Prawdopodobnie po śmierci pochowano je w pobliżu swoich właścicieli. Z ran i śladów na szczątkach zwierząt, do których zaliczają się hipopotamy, krokodyle, pawiany, a nawet słonie, wydaje się, że prawdopodobnie złożono je w ofierze po śmierci właściciela, aby mogły dołączyć do nich w zaświatach. Co jeszcze bardziej makabryczne, na niektórych kościach widać ślady obrażeń, które miały miejsce na długo przed śmiercią, co sugeruje, co nie jest zaskoczeniem, że trzymanie hipopotama w środowisku domowym było czasami brutalnym zajęciem. Uważa się, że posiadanie egzotycznego zwierzęcia było w starożytnym Egipcie symbolem statusu, tak samo jak posiadanie drogiego samochodu byłoby dzisiaj. Numer 8. Tajemnice zamku Ayanis. Archeolodzy prowadzą wykopaliska na terenie zamku Ayanis w Turcji od ponad 30 lat. W tym czasie rzadko zdarzało się znaleźć coś bardziej znaczącego i wyjątkowego niż ozdobna tablica ścienna z brązu znaleziona tam we wrześniu 2022 roku. Zamek jest ulubionym miejscem poszukiwaczy skarbów, ponieważ został zbudowany dla króla Urartu Ruzi II, który rządził jego terytoriami od tam między 680 a 693 Pain. Tablica z brązu została prawdopodobnie osobiście wybrana przez króla lub członka rodziny królewskiej i wisiała na ścianie jako dekoracja. Fragmenty podobnych płyt znaleziono w innych miejscach w ruinach zamku i wokół nich, ale jest to jedyna płyta, która wyłoniła się z ziemi w jednym kawałku. Odkrycie tablicy z brązu nastąpiło, gdy archeolodzy zidentyfikowali i odkopali cztery nowe, połączone ze sobą pomieszczenia, zakopane na zboczu wzgórza, na którym kiedyś stał zamek. Wewnątrz tych pomieszczeń jest jeszcze wiele do zrobienia, eksperci twierdzą, że w zamku Ayanis jest tak wiele do odkopania, że archeolodzy będą tam pracować jeszcze przez kolejne 30 lat. Numer 9. Odkrycie starożytnych pereł. Abu Zabi jest dziś pełne biżuterii i kamieni szlachetnych, ale większość z nich należy do niezwykle zamożnych ludzi, którzy tam mieszkają. Obecność kamieni szlachetnych na ziemi nie jest niczym nowym. Tak naprawdę w październiku 2019 roku na wyspie Marawa, niedaleko wybrzeża Abu Zabi, odnaleziono najstarszą perłę świata. Ta mała, lekko różowa perła datowana jest na około 8000 lat temu i historycy uważają ją za dowód na to, że kamienie szlachetne były przedmiotem handlu jako cenne towary już w czasach neolitu. Wygląda na to, że nasi starożytni przodkowie byli równie entuzjastycznie nastawieni do stylowych akcesoriów, jak my dzisiaj. Kamieni prawdopodobnie używano jako biżuterii, ale prawdopodobnie używano ich również jako towaru do handlu ceramiką i innymi produktami Mezopotamii. Perła jest najważniejszym znaleziskiem dokonanym dotychczas w tym miejscu, ale na wyspie Marawach odkryto również niedawno zestaw paciorków z muszli, krzemienne groty strzał i wiele pięknej ceramiki. Wszystkie towary zostały niedawno wystawione w Luwrze w Abu Zabi w ramach wystawy 10 000 lat luksusu w Abu Zabi. Numer 10. Stary licznik kilometrów. Licznik kilometrów w samochodzie rejestruje przebytą odległość podczas jazdy.
Mówiąc bardziej ogólnie, licznik kilometrów może służyć do określania odległości z jednego miejsca do drugiego. Kiedy został wynaleziony, zrewolucjonizował mapowanie i planowanie tras w starożytnym świecie. Za wynalezienie licznika kilometrów możemy podziękować Witruwiuszowi ze starożytnego Rzymu, którego dokonał nieco ponad 2000 lat temu. Jego pierwszy licznik kilometrów wyglądał trochę jak taczka z powiększonym kołem pełnym kamyków. Za każdym razem, gdy koło się obracało, kamyk wpadał do małego wiadra pod urządzeniem. Ponieważ Witruwiusz dokładnie zmierzył średnicę koła przed zamontowaniem go na urządzeniu, wiedział dokładnie, jaką odległość pokonuje każdy obrót. Dlatego mógł określić odległość między dwoma punktami, licząc kamyki, które licznik kilometrów umieścił w wiadrze. Po tym, jak wpadł na ten genialny wynalazek, planowanie podróży w Cesarstwie Rzymskim nie wymagało już domysłów, a mapy stały się znacznie dokładniejsze. Dzisiejsze liczniki kilometrów nie korzystają już z kamieni, ale nadal działają na tej samej zasadzie, co 2000 lat temu. Numer 11. Groby z płaskorzeźbami. Przeprowadzając się do Włoch, znajdujemy płaskorzeźby grobowców z Caere. Jest to grobowiec z epoki etruskiej, powstały 2400 lat temu, ale odkryty w 1847. Grób jest wyjątkowy, ponieważ prawie wszystkie odkryte do tej pory grobowce z okresu etruskiego są pokryte freskami. Ta natomiast ozdobiona jest sztukaterią. Nasza znajomość pisanego języka etruskiego jest niedoskonała, ale udało się przetłumaczyć wystarczającą część inskrypcji wewnątrz grobowca, aby zidentyfikować go jako prywatny grobowiec rodzinny rodziny Matunas, a płaskorzeźby przedstawiają posiadłości rodziny, w tym narzędzia, naczynia, krzesła i broń. Jest to koncepcja podobna do grobowców egipskich, z przekonaniem, że odtworzone przedmioty pomogą rodzinie w zaświatach. W rzeczywistości w egipskich grobowcach znaleziono dużą liczbę podobnych przedmiotów, ale Egipcjanie mieli tendencję do tworzenia miniaturowych obiektów. Grobowiec Relief jest wyjątkowy, ponieważ zdecydował się wyrzeźbić na ścianach pełnowymiarowe przedstawienia każdego obiektu. Numer 12. Tajemnica niebieskich kamieni Stonehenge. Wiele wiadomo o Stonehenge, słynnym angielskim kamiennym kręgu, lecz pozostaje ono miejscem wielkich tajemnic. Jedna z nich dotyczy nieco ponad 40 najmniejszych kamieni znajdujących się na tym stanowisku, zwanych błękitnymi kamieniami. Nie pochodzą z żadnego miejsca w okolicy, zamiast tego wydobywano je ze wzgórz Preseli w Pembrokeshire w Walii. To prawie 200 mil stąd i nasuwa się pytanie, jak ktoś mógł przetransportować je tak daleko 5000 lat temu. W 2019 roku w nowym badaniu określono dokładną lokalizację na wzgórzach, z których zabrano kamienie.
Uczeni ustalili, że skały wydobywano przy użyciu klinów, które otwierały pionowe punkty pomiędzy każdym naturalnym filarem skalnym. W tych miejscach w dolinie poniżej miejsca Carn Giodok na wzgórzach Preseli odkryto wykonane przez człowieka platformy z kamienia i drewna, prawdopodobnie wykonane i używane przez architektów Stonehenge. Może to ostatecznie wyjaśnić, skąd wzięły się kamienie i w jaki sposób zostały wyparte z rodzimych zboczy wzgórz, ale nie wyjaśnia, dlaczego i w jaki sposób zostały przetransportowane na tak ogromną odległość. Morfina, pudełko siuny. Skrzynka Siuna wzięła swoją nazwę od faktu, że została znaleziona w Siuna w Szwecji w sierpniu 1911 roku. Jest to miedziana skrzynia słynąca z runicznego napisu, który został wyryty na jej powierzchni na początku XI wieku. Pudełko stanowi fizyczny dowód istnienia sieci handlowej rozciągającej się w tamtym czasie na Morzu Bałtyckim. Jednak historyków bardziej fascynuje rycina, która przybiera formę wiersza. Mówiąc dokładniej, jest to poemat staronordycki, napisany w specyficznym metrem, używanym, gdy poeci skaldów pisali pochwały dla swoich władców. W wierszu kukułka goni złodzieja, a następnie go zjada. To dziwny obraz, ale mógł mieć w tamtym czasie znaczenie symboliczne, które później zostało utracone z biegiem czasu. Pudełko prawdopodobnie należało do kupca, który używał go do noszenia wagi, dzięki czemu mógł ważyć złoto i srebro niezależnie od tego, gdzie się znajdował. Drugi napis przypominający graffiti na pudełku tłumaczy się jako gwiazda w kolorze Wermund, ale nie wiadomo, czy Wermund był pierwotnym właścicielem pudełka. Numer 14. Stare okulary. Kiedy na zewnątrz jest słonecznie, możesz rozważyć noszenie okularów przeciwsłonecznych, aby chronić oczy przed blaskiem naszej rodzimej gwiazdy. Okulary przeciwsłoneczne kojarzą nam się z ciepłą pogodą, ale czasami równie ważne jest noszenie ich, gdy jest zimno. Kiedy światło słoneczne odbija się od śniegu i lodu, może powodować ślepotę śnieżną. Właśnie dlatego gogle narciarskie są niezbędnym narzędziem w arsenale każdego odkrywcy Arktyki i są starszym wynalazkiem, niż mogłoby się wydawać. Ta para gogli narciarskich znajduje się obecnie w kolekcji Muzeum Nauki w Londynie w Anglii. Wykonane są z surowej skóry i sosny, z małymi rowkami w surowej skórze, które pozwalają użytkownikowi zobaczyć, dokąd zmierza. Mają nawet poręczną drewnianą skrzynkę, w której właściciel może je przechowywać. Nadal przydałyby się do ochrony wzroku w najbardziej zaśnieżonych obszarach, co jest godne uwagi, biorąc pod uwagę fakt, że zostały wyprodukowane w 1801 roku.
Większość nowoczesnych okularów przeciwsłonecznych jest symbolem mody, ale kiedy je produkowano, ich wynalazcom bardziej zależało na zdrowie i bezpieczeństwo. Numer 15. Stary magazyn. Wydaje się, że lipiec 2020 rok był dobrym miesiącem na znaczące odkrycia archeologiczne, gdyż w tym miesiącu w Meksyku odnaleziono artefakty, a w Jerozolimie zlokalizowano ogromny starożytny magazyn. Wykopaliska prowadzono w pobliżu Arnoni, w obrębie pozostałości dużej konstrukcji wykonanej ze ścian z ciosów, w której znajdowało się ponad 100 uchwytów do dzbanków, z których wszystkie miały na pieczęciach inskrypcje w języku starożytnym hebrajskim. Na większości uchwytów widnieje napis LMLK, skrót oznaczający je jako własność króla, ale są też nazwy trzech dawno zaginionych miast judejskich. Badania przeprowadzone przez pracujący tam zespół wskazują, że ośrodek był używany około 2700 lat temu, za czasów króla Ezechiasza i króla Manassiesa, o których mowa w Starym Testamencie. Wydaje się, że na miejscu prowadzono jakąś działalność rządową, w tym pobieranie i naliczanie podatków od towarów takich jak oliwa z oliwek i wino. Nawet wtedy ludzie nadal musieli płacić podatki. Odkopano także niewielki zbiór glinianych figurek, co może świadczyć o pogańskim, ceremonialnym użytkowaniu budowli w czasach przedbiblijnych.